Witam serdecznie. Dzisiaj zestaw losów, czyli nowy los siedem żabek. Wcześniej nie miałam możliwości przetestowania i pokazania Wam tych nowych ekspres losów, bo w mojej wiecznie nie działa system. Ale byłam na wyjeździe, odwoziłam córkę na pociąg i tam, gdzie przejeżdżałam, tam weszłam do żabki i kupiłam. Los nazywa się siedem żabek, to już na pewno wiecie, widzieliście. Zakupiony w poniedziałek, kosztuje siedem złotych i ja wzięłam siedem, czyli czterdzieści dziewięć złotych wkład. I z-, chyba też zasady znacie. Tu są wygrywające liczby, szukam je tutaj, a ta siódemka taka wytłuszczona zastępuje wygrywającą liczbę, czyli tutaj wystarczy trafić dwie. Na pewno zasady wszystkim dobrze znane. Zaczynam od pierwszego losu, tak żeby było dobrze widać. Przybliżymy, o, i jest. Tu jest już ta gotowa siódemka, a więc żeby wygrać siedem tysięcy potrzebuję dwadzieścia sześć i trzydzieści siedem, tego nie ma. Tutaj osiemnaście, nie ma. Nawet gdyby było pięćdziesiąt jeden, to nic mi to nie daje. Gra trzecia, pięćdziesiąt dziewięć, nie widzę. dwadzieścia trzy. To od razu odpada, bo jak nie ma, to nie ma. Tutaj, ale nigdzie ani jedna cyfra, jak na razie. trzydzieści dwa nie ma i dwa też nie ma. Następna pięćdziesiąt cztery nie ma, jest pięćdziesiąt trzy. Yy, I tutaj czterdzieści dwa jest, pięćdziesiąt trzy jest i zabrakło liczby cyfry jeden, żeby wygrać siedem tysięcy. A więc ten losik jest pusty. No to drugi. Miałam komentarze z pytaniem, kiedy będą u mnie te żabki. <laughs> Odpowiadałam, że wtedy, kiedy uda mi się kupić. Los drugi. Yy, dwadzieścia sześć nie ma, no wiadomo, bo tutaj była ładna wygrana. pięćdziesiąt osiem też nie widzę. Yy, siódemka, czterdziestka Nie ma. czterdzieści osiem nie ma. dwanaście jest. pięć jest. I dwadzieścia dwa zabrakło, żeby dać siedem złotych. No naprawdę, nie mogli tego dać. osiem i osiemnaście, osiem jest, ale nie ma osiemnastki, siedem tysięcy nie moje. pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści dziewięć i dwadzieścia dziewięć, wszystko z dziewiątkami. Nie ma. Drugi los pusty. Los trzeci. Ogólnie u mnie dawno losów nie było, a tą żabkę to bardzo chciałam przetestować, ale u mnie, wiecie, zawsze ta sama odpowiedź pada. Jest tylko jedna pani, która może sprzedać, ale skąd ja mam wiedzieć, kiedy ona jest? pięćdziesiąt cztery nie ma, no to jak nie ma nawet pierwszej cyfry, to nie ma co szukać dalej, szkoda czasu. Tutaj trzynastki też nie widzę, tutaj osiem jest, dwa nie ma, byłoby trzysta. pięćdziesiąt jeden jest i piętnaście nie ma. Aj, szkoda, takie siedem tysięcy trafić byłoby fajnie. pięćdziesiąt dwa nie ma, dwadzieścia sześć nie ma. No co tu, żaden los nie da mi nic. Trzy losy już za nami, a wszystkie puste. Kolejny trzydzieści cztery. Nie ma, jest lustro. Jedenastka. Nie ma. Nawet siedmiu złotych nie chcą mi dać. Kolejne pięćdziesiąt siedem jest. dwadzieścia jeden już nie ma. dwadzieścia sześć jest. czterdzieści pięć nie ma. osiemnaście jest. cztery nie ma. pięćdziesiąt pięć nie ma. trzydzieści dziewięć nie ma. No co to za losy? Następne. Jedynka i dziewiątka. Nie ma. czterdzieści jeden nie ma. dwadzieścia osiem jest. <clears throat> czterdzieści cztery już nie dali. pięćdziesiąt cztery nie ma. siedemnaście nie ma. czterdzieści dwa nie ma. czterdzieści pięć Jest. pięćdziesiąt sześć nie ma i piętnaście by było. Ale nie ma pięćdziesiąt sześć. Ja sobie jeszcze oczywiście później sprawdzę dokładnie. Ale jak na razie nic tu nie widzę. Przedostatni los. szesnaście nie ma. dwadzieścia trzy nie ma. trzydzieści. dziewiętnaście jest i trzydzieści jeden nie ma. trzydzieści trzy nie ma. osiemnaście nie ma, jest dziewiętnaście obok. pięćdziesiąt dwa jest i pięć nie ma, jest cztery obok. Hmm. Świetne losy. Ostatni los. Ostatni losik. To my się chyba nie polubimy. Dziesiątki nie ma. trzydzieści dwa nie ma. siedemnaście nie ma. trzydzieści nie ma. dwadzieścia pięć jest. dwadzieścia siedem jest. dwadzieścia jeden jest. No to jest siedem złotych. Sprawdzam dalej. pięćdziesiąt osiem jest. trzydzieści jeden jest. I pięćdziesiąt dziewięć jest. Jest drugi raz siedem złotych, czyli czternaście. I ostatnie, ostatnią grę sprawdzam. Eee, osiem nie ma, no bo w sumie nawet nie ma takiej wygranej, żeby było czternaście i dwadzieścia, czyli trzydzieści cztery. Nie ma w tabeli nawet takiej wygranej, ale Wam pokażę, że osiem, pięćdziesiąt cztery i dwadzieścia cztery nie ma. A więc na tym losie jest czternaście złotych. Na szczęście ostatni los uratował sytuację. Są dwa, dwie gry wygrane po siedem złotych, a jeszcze czternaście złotych. Będę próbować dalej, jeśli, no pewnie podejrzewam, że też te losy trzeba wymieniać w Żabce. No to jak będę tamtędy znowu przejeżdżała albo w innej, gdzie system działa, to ten los sobie wymienię. Może na znowu na kolejne dwie żabki. Zobaczę, pomyślę, przemyślę. Na siedem sztuk tylko jeden. No na szczęście więcej niż zwrot.
Dla tych, którzy czekali u mnie na premierę siedem żabek się doczekali. siedem żabek przetestowane. Z czterdziestu dziewięciu odzyskane czternaście. Ale ja się cieszę nawet z tego, bo mogłoby być zero i tak się na to zapowiadało. Dziękuję Wam pięknie. Życzę udanego, fajnego dnia. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!